Zaczynamy kartę główną gali Armia Fight Night dwanaście od starcia w kategorii koguciej. Adrian Wieliczko kontra Kamil Szkaradek. Na Państwa ekranach porównanie obu zawodników. Dla Adriana Wieliczki będzie to zawodowy debiut. Kontrakt z tą organizacją wywalczył w turnieju Road to Armia, a więc to jest ta kolaboracja Armii z organizacją Fame. Tam pokazał się ze świetnej strony, wygrywając większość swoich pojedynków przed czasem i dzisiaj zobaczymy go w zawodowym debiucie.
Po drugiej stronie Kamil Szkaradek z Nowego Sącza, no, który ma okazję trenować czy z Robertem Ruchałą, czy z Sebastianem Przybyszem, więc to są na pewno bardzo dla niego wartościowe sparingi. Za moment przekonamy się, jak się to przełoży już na rywalizację w klatce.
Obaj zawodnicy, którzy potrafią naprawdę zrobić dobre rzeczy w parterze, świetnie czują się w walce grapplingowej. Pierwszy po nogę ruszył Wieliczko. Jak na razie broni się Szkaradek.
No, Szkaradek ma też za sobą background kickbokserski, on trenował u Rafała Dudka przecież w Fight House Nowy Sącz, więc teoretycznie w stójce również powinien sobie dawać radę, ale na razie nie ma takiej możliwości, by te stójkowe umiejętności sprawdzić.
Brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu Adriana Wieliczki, ale też mówił, że pracuje, a także on właśnie nad poprawą stójki. W zawodowej, w amatorskiej karierze osiemnaście zwycięstw, tylko jedna przegrana. Bardzo wiele zwycięstw przez duszenia, zwłaszcza jego ulubione duszenie zza pleców, ale były też gilotyny, były trójkąty. Na razie jednak odwraca pozycję Szkaradek i to on może tutaj pracować z góry.
No to powinno być dobre położenie dla Szkaradka. Tylko właśnie pytanie, co z tego wyjdzie. Błyskawicznie obrócił e, sytuację Wieliczko i teraz będzie tutaj próbował czegoś, ale ciasno, ciasno, za ciasno.
Ale już próbuje tutaj wyciągać rękę, musi uważać Szkaradek. Na razie tylko jednak chciał po prostu ją odciągnąć, żeby wpiąć się gdzieś może pod szyję. Jak na razie wciąż broni się Szkaradek, jest uwieszony jak rzep. Trzyma się go Wieliczko. Jeszcze raz widzimy kolejne odwrócenie pozycji, tym razem ląduje w pełnej gardzie swojego rywala Szkaradek. Aktywna praca zawodnika z Krakowa. Pracuje też głową. Tutaj widzimy, jak Wieliczko stara się zrzucić go z siebie. Jest blisko swojego narożnika Szkaradek. Jest tam między innymi wspomniany przez siebie Ruchała. Widzimy, jak aktywnie pomaga swojemu koledze, ale musi teraz uważać. Szybkie uwolnienie nogi przez Szkaradka i jeszcze raz zanurza się w tej pełnej gardzie swojego rywala. Wydawało się, że może uda się Szkaradkowi przejść do dosiadu, ale zamiast tego po raz kolejny musi uważać na jakąś próbę skrętówki lub innej dźwigni na nogę ze strony jego rywala.
No był moment, kiedy z góry tutaj szukał ciosów Szkaradek, tak jak teraz ta prawa ręka pracuje.
Wciąż poluje, wciąż poluje na to poddanie Wieliczko, niezrażony przynajmniej na razie ciosami, które, które lądują na jego szczęce.
No był moment takiego entuzjazmu w narożniku Wieliczki, ale teraz już nieco spokojniej. No a Szkaradek cały czas tutaj instruowany przez swoich trenerów, jak wyjść z tej niewygodnej dla niego pozycji.
Zwraca uwagę sędzia Piotr Jarosz Szkaradkowi, żeby nie chwytał siatki przy tej próbie wstania. Zatrzymujemy na chwilę akcję i tak, to jest właśnie ostrzeżenie.
No trzy minuty parterowej gry obserwowaliśmy praktycznie od samego początku, a teraz obaj będą szukali ciosów i dobra jest ta lewa ręka Szkaradka na moment tylko.
Świetnie odrzucił tutaj biodra Szkaradek przy tej próbie zejścia rywala. Po raz kolejny jest na górze, ale już widzieliśmy wcześniej, co potrafi tutaj zdziałać z pleców Wieliczko. Próbował, próbował Szkaradek obejść nogi swojego rywala, przejść do półgardy albo do pozycji bocznej. Na razie to się jednak nie udaje.
No sam Wieliczko zbiera te doświadczenia oczywiście w klatce. Niebawem będzie w ogóle prowadził zajęcia, prowadził treningi, a więc taka edukacja bezpośrednia na pewno jest dla niego na wagę złota.
Wydawało się już, że Wieliczko zrzuci z siebie rywala. Po raz kolejny głośne okrzyki z jego narożnika, ale e, widzimy, że te kulanki parterowe trwają od samego początku i trudno tutaj, tutaj wskazać stronę dominującą. Teoretycznie częściej na górze, a raczej nie teoretycznie, ale praktycznie częściej Szkaradek, ale jest groźny z pleców Wieliczko. Jest tutaj, być może za chwilę będzie próba duszenia trójkątnego albo wyciągnięcia ręki do balachy.
No było blisko, żeby to podpiął i teraz znowu szuka tego podpięcia. Podpięcie również pod prąd Kamila Szkaradka.
Trzyma, trzyma jedną, drugą ręką swoją prawicę Szkaradek przed chwilą, tak żeby nie dać właśnie wyciągnąć jej do dźwigni prostej na staw łokciowy. czternaście sekund do końca pierwszej rundy. Zobaczymy, czy postara się Wieliczko jeszcze jeden zryw. Nie, stracił ten uchwyt. Wygląda na to, że tutaj już nic wielkiego się nie wydarzy i za chwilę obaj powędrują do swoich narożników. Jeszcze wymiana kilku ciosów. Obaj zawodnicy już gotowi na wznowienie tego pojedynku. Zaczynamy drugą rundę. Stara się od razu narzucić presję i tym razem pójść mocno w stójce Szkaradek. Widzimy, dobrze odrzucił biodra i teraz wykorzystuje ten moment. Okłada, okłada Wieliczkę.
No tutaj pachniało naprawdę sporymi kłopotami Wieliczki i dalej pachnie. Tym razem pracuje lewą ręką Szkaradek. No jest w trudnym bardzo położeniu Adrian Wieliczko.
Przygląda się temu wszystkiemu sędzia Piotr Jarosz, pracuje aktywnie Wieliczko nogami, starając się tutaj straszyć upkickami, odrzucać od siebie jak najdalej rywala.
No i proszę bardzo, zagapił się tylko na moment, zgubił gdzieś koncentrację Szkaradek i z bardzo dobrego dla siebie położenia wraca do środka klatki, gdzie będzie szukał znowu ciosów z prawej ręki.
Świetnie. Ale już widzimy po tej pierwszej rundzie, że być może będzie szukał, chciał szukać Szkaradek więcej akcji w stójce, teraz musi uważać, bo rusza tutaj po gilotynę. Wieliczko jest przytrzymywana szyja rywala. Stara się poprawić jeszcze ten uchwyt Wieliczko.
No to może być jego moment w tym pojedynku. Chce się wykaraskać Szkaradek. Zobaczymy, czy to się mu uda. Mnóstwo tutaj zaparcia ze strony Adriana Wieliczki w tej akcji. Wstanął.
Jeszcze, jeszcze trzymał, ale zdecydował się ściągnąć na ziemię swojego rywala. Wieliczko teraz szybko wpina się za plecy.
To jest to, co Wieliczko uwielbia robić i próbuje to realizować w tym momencie.
Siedem wygranych w amatorskiej karierze właśnie przez duszenie zza pleców. Na razie jeszcze Szkaradek dobrze się broni. Ta ręka jest póki co na brodzie. Nie ma tam miejsca, żeby wpiąć ją pod szyję. Widzimy, że przynajmniej na razie zachowuje, zachowuje Szkaradek spokój, żadnych gwałtownych ruchów.
Popraw ten uchwyt, podpowiadają tutaj trenerzy Adriana Wieliczki, no bo są blisko, doskonale ich słyszymy. Słyszy też Adrian Wieliczko te uwagi.
I jest faktycznie teraz bardziej rozciągnięty Szkaradek. Stara się jeszcze dociągnąć swoją prawą rękę, pomagając sobie drugą Wieliczko. Wydaje się, że teraz ta ręka jest już... Aj, wchodziła, wchodziła pod szyję, ale wciąż broni się Szkaradek. Jesteśmy na półmetku drugiej rundy. Wciąż komfortowa pozycja tutaj dla Wieliczki, który teraz wpina to duszenie. Wydaje się, że to już kolejna taka próba, ale wciąż broni się Szkaradek.
Tu teraz uwagi takie, żeby trochę popracował również ciosami Wieliczko, żeby gdzieś próbował uśpić czujność Szkaradka.
Bardziej patowy moment. Wydaje się, że obaj teraz korzystają z tych bezcennych sekund, żeby złapać chwilę oddechu. Tak naprawdę są one potrzebne także Adrianowi, jeżeli chce mieć siłę na kolejną próbę poddania, ale widzimy teraz świetny zryw Szkaradka, odwrócenie pozycji.
No, zachował spokój totalny Szkaradek i wyszedł z opresji. Wracamy znowu do stójki. To będzie pewnie krótki moment, ale teraz prawa ręka spadła na głowę Wieliczki.
Przyjmuje te ciosy Wieliczko. Wydaje się, że te próby poddania mogły kosztować go mnóstwo sił.
Zwolnił, zwolnił tempo ewidentnie Wieliczko po tych parterowych wysiłkach.
Widzimy też, że nie ma chyba Szkaradek zbyt wiele sił na wyprowadzenie jakichś kombinacji, licznych ciosów, natomiast te wszystkie proste, te obszerne prawe dochodzą do ciosu.
No to jest ta praca kickbokserska, od której on w ogóle zaczynał. Prawy na prawy to są zawsze śmiertelnie niebezpieczne wymiany. Zwolnił, no tak jakby w slow motion w tym momencie Wieliczko.
Cofa się teraz, cofnął się Szkaradek pod siatkę. Zastanawiałem się, czy to jest taktyka, żeby tutaj na wstecznym biegu zainkasował cios Wieliczko, gdy będzie za bardzo ruszał do przodu, ale wydaje się, że obaj po prostu potrzebują chwili oddechu.
No są potwornie zmęczeni, umówmy się, a to jest jeszcze minuta do zakończenia drugiej rundy. No teraz będzie się to zmęczenie nawarstwiało, co za tym idzie, nawarstwiać się będą błędy. Trafił znowu precyzyjną, podkreślmy, prawą ręką Szkaradek.
No i słyszymy, słyszymy ręce wyżej, to jest w tym momencie kluczowa wskazówka dla Adriana Wieliczki.
Oj, za wolno, fatalnie teraz zrobił to Wieliczko, no nadstawił się niemalże Szkaradkowi.
E, od razu zszedł Szkaradek, starał się tutaj wyprowadzać mocne ciosy, ale musi uważać. To może być też pułapka, a tak naprawdę e, jedyne, co Wieliczce zostaje przynajmniej w tej rundzie, e, to liczyć na ewentualne jeszcze wciągnięcie do parteru. Tym razem ruszył po obalenie udane Szkaradek i od razu chciał przejść do dosiadu. Na razie to się nie udaje. Tylko i wyłącznie półgarda. Końcowe sekundy drugiej rundy. I wydaje się, że obaj przetrwają te mordercze pięć minut.
Runda trzecia.
Zaczynamy trzecia i decydująca runda. Tym razem dużo wolniej podeszli na środek klatki obaj zawodnicy. Stara się od początku narzucić presję Szkaradek, zamknąć swojego rywala na siatce. Dobra kombinacja na szczękę, na korpus i wydaje się, że tak!
Boli! Boli!
Chyba nie ma siły Wieliczko. Wydawało się, że może już nie wstanie na nogi, a więc kontynuuje jednak to dzieło zniszczenia Szkaradek.
Nie ma w ogóle head movementu ze strony Wieliczki. Łyka te ciosy wyprowadzane coraz regularniej przez Szkaradka, a do tego ma również obity korpus.
Tak, to była naprawdę świetna decyzja, jeśli chodzi o Szkaradka. Być może jego narożnik, nie słyszeliśmy tych wskazówek. Natomiast widząc, jak Wieliczko jest zmęczony, te ciosy na korpus to może być szala, to może być to, co przechyli szalę zwycięstwa na jego stronę.
Ale też nie docisnął gazu Szkaradek. Też czuje, że w tym baku paliwa jest niewiele. No i proszę, wraca w sposób niespodziewany Wieliczko do walki.
Jeszcze jeden zryw ze strony Szkaradka.
Ale musi absolutnie uszczelnić defensywę Wieliczko w stójce, dlatego ucieka teraz z tej stójki.
Dobrze, dobrze, odrzucił jednak biodra Szkaradek. Zobaczymy, czy zdecyduje się na wstanie. Tak jest, kontynuujemy ten pojedynek na nogach, chociaż oni na tych nogach ledwo się trzymają.
Lewy prosty to jest to, z czego powinien korzystać Szkaradek i szukać tej dokładki kończącym, puentującym walkę prawym.
Jeszcze raz kolejna seria na korpus i później cios na głowę, kolano na głowę. Osuwa się na nogi Wieliczko, ale to nie jest jeszcze znak, że on tutaj zaraz będzie znokautowany. On po prostu chce zaprosić rywala do swojego królestwa.
Próba wysokiego kopnięcia, ale to było zbyt przewidywalne dla Szkaradka. No proszę, jeszcze tutaj poczęstował go tym prawym.
Tak naprawdę siłą woli trzyma się już Wieliczko, takie odnoszę wrażenie, jeśli chodzi przynajmniej o kondycję. E, dlatego, że jego szczęka jest nadzwyczaj mocna. Widzimy, jak potężny był ten prawy, on wciąż idzie do przodu.
No to wiemy już doskonale. Szczęka jest u Wieliczki sprawdzona, ale to wszystko jest do pewnego momentu, bo każda skała może zostać skruszona i pewnie ma tego świadomość również Szkaradek.
Tak, ale też o ile inaczej wygląda taki Szkaradek zmęczony w trzeciej rundzie, a na przykład jak mogę sobie wyobrazić, jak w tej trzeciej rundzie wyglądałby na przykład Adrian Kępa, którego zobaczymy później. To jest człowiek, który paliwo w baku ma non-stop, niezależnie od tego, co się dzieje. Jeszcze bije takie już nieco od niechcenia prawe Szkaradek. Dobry teraz unik i cofnięcie się spod siatki.
No proszę bardzo, wszystko wchodzi teraz w głowę Adriana Wieliczki, korzysta z tego Szkaradek.
Kolejne ciosy na korpus i teraz lewy prosty stopujący Wieliczkę, gdy ten chciał skracać dystans.
Sporo zdrowia Adrian Wieliczko zostawia tutaj w klatce, ale kiedy pojawia się tylko nadzieja, to szuka, tak jak teraz, kolana.
Zerwany, zerwany ten klincz, cofa się ponownie Szkaradek. Nawet w momencie, kiedy Wieliczko jest tak zmęczony, to tutaj próby zapaśnicze mogłyby być dla niego zgubne. Potwornie.
Szuka tlenu, szeroko otwiera usta Wieliczko, z porozbijanym już nosem, widzimy to przecież doskonale.
I zainkasował teraz jeszcze kolano na głowę, ale wykorzystał ten moment, przechwycił nogę rywala. Jeszcze jedna próba obalenia, minuta do końca, zobaczymy. Jest tutaj za plecami rywala. Czy jeszcze uda mu się znaleźć siły, wpiąć rękę pod szyję i udusić swojego rywala?
Ale on odzyskał te siły, gdy tylko znalazł się w parterze, to nagle jakby nowe życie w niego wstąpiło.
To nie jest jeszcze najlepsza pozycja tutaj dla Szkaradka, żeby szukać duszenia.
Cały czas instruowany jest Wieliczko przez swoich trenerów, no ma ich dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Słyszymy, słyszymy, żeby obijał w tym momencie korpus, głowę rywala, żeby zgubił jego czujność, a później poszukał jeszcze jednego duszenia. Pół minuty do końca. Ta ręka na brodzie, to jest tylko naciskówka, ale przy tym zmęczeniu ta naciskówka może wystarczyć. Zrzucił jednak z siebie, jeszcze odsuwa, odsuwa Szkaradek. Jakże oni są zmęczeni.
No i męczy się Szkaradek tym bardziej. No walczy tutaj Wieliczko w tym momencie o znalezienie rozwiązania, znalezienie klucza do wygrania tej walki, ale to już będzie za późno.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi, którzy walkę oceniali następująco. Maciej Motylewski trzydzieści dwadzieścia siedem, Bartłomiej Czajka trzydzieści dwadzieścia siedem oraz Michał Łempicki dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu. Wszyscy dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Kamil Szkaradek!